Witam serdecznie, Maciek z tej strony, Ki Soo Yeung Seat Arona F R Sapphire Blue. Przywitał mnie poranek, choć wcześniej dziś nie wstałem, słońce po oczach zrobiło mi zamęt. I to chodziło głównie o Was. Witam serdecznie wszystkich widzów, zarówno tych nowych, jak stałych bywalców oraz, oraz widzów wspierających kanał. Mamy trzeci październik, temperatura pół stopnia na minusie. Rano było trochę chłodniej jeszcze. Zbliża się okres zimowy. Pojawiła się kontrolka uzupełnij płyn do spryskiwaczy oraz uzupełnij ciśnienie w kołach. A to za sprawą spadku o jeden dziesiąty bara. Mimo że opony normalnie były napompowane na dwa trzy bary, ale wiadomo, różnica temperatur i ciśnienie się obniża. Płyn do spryskiwaczy. Ten film na kanale, który ostatnio się pojawił, zapewne już widzieliście. Cieszę się, bo duży oddźwięk jest i, i dużo y, osób go obejrzało. Bardzo jestem zadowolony z tego. Dużo jak na mój kanał oczywiście, no nie porównujmy się z y, mister Beastem. Y, Płyn do spryskiwaczy uzupełniałem w maju, jak nagrywałem dla Was y, tam dogrywki i kodowanie. No to mamy pięć miesięcy i przejechałem od tego czasu, to jest, to jest dystans przejechany od wakacji, a dodatkowo może jeszcze ze dwa tysiące, to zbiornik płynu starczył na około osiem tysięcy kilometrów. Trzeba uzupełnić akurat fajnie, bo jak takie temperatury, to wlejemy od razu ten zimowy alkoholowy. I tak chcę rozpocząć ten film, co słychać w Aronie, takim krótkim wstępem. I zaraz przejdę do kolejnych etapów. Co słychać w Aronie w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego? Jest parę rzeczy, jest jedno pytanie do Was. Zostańcie, później Wam zadam pytanie. Mam nadzieję, że mogę liczyć na Wasze wsparcie, bo sam nie wiem, co mam zrobić. Poczekajcie, obejrzyjcie, zapraszam na film. Zanim jeszcze przejdę do mojego pytania, które chcę Wam później zadać w dalszej części filmu, sami powiedzcie, fajne są te felgi, nie? Mi też się podobają. Co oryginał, to oryginał jednak. E, dobra, przechodzimy, co słychać w Aronie, październik. Pierwsza rzecz, którą mam do pokazania, to jest to. To już chyba gdzieś pokazywałem na jakimś forum e, Arony. E, słoneczniki z podświetleniem. Mm, jest. To ja. E, działa to fajnie, tylko że <laughs> nie zrobiłem jeszcze filmu, bo jeszcze z tej strony nie mam zamontowane. Mam wszystko kupione.
Jak widzicie, to nie jest trudna sprawa. Mamy jedną wtyczkę, musi do, musimy dokupić komplet wtyczek. Możemy też to zrobić na krótko, ale, ale ja się w takie coś nie bawię. Mamy lampkę, wszystko kupimy u chińskich przyjaciół z AliExpress. Kolejne rzeczy to są kołeczki. Zakupiłem większą ilość. One służą do gazetowników, do biletowników, przepraszam, które montuje się tam w szybie. Mam to kupione do siebie i do Ibizy sześć, sześć P pięć, tej dwa tysiące siedemnaście też. Groszowe sprawy, za pięć sztuk tych nitów, kołeczków zapłaciłem osiem złotych, całe w A S O. Te biletowniki chyba po dziewięć złotych chodzą, coś takiego. Będę sobie to montował na dniach, bo miałem, jak widzieliście gdzieś tam na filmie, montowałem to wkładając pod spód. Okej, ale, ale chcę to zrobić wedle sztuki. Mam tu jeszcze jedną rzecz, a mianowicie siłownik, który mi pozostał. Zaraz Wam pokażę od czego, ale najpierw przejdziemy do bagażnika. Tak więc ten film jest, e, będzie się robił. Mam to już e, przetestowane, teraz pokażę Wam tylko, jak to się dokładnie robi. Tak, otworzymy maskę oraz klapę bagażnika. Najpierw przejdziemy do bagażnika. W bagażniku pokażę Wam coś, co nie jest związanego z grupą V A G zupełnie. Mamy tutaj oryginalny olej do Forda. Będę robił serwis olejowy w Fordzie Focusie dwa tysiące ósmy rok. Dwie ciekawe rzeczy będę chciał Wam pokazać. Wymiana filtra kabinowego. Filtr kabinowy według instrukcji Forda wymaga, jego montaż wymaga demontażu pedału gazu. Serio. To może być ciekawe. I druga sprawa, filtr paliwa. Tak Ford poskąpił, że pompa paliwa jest przy silniku, a nie ma jej w baku, więc wymiana filtra paliwa wymaga odpowietrzenia układu, bo się zapowietrza i nie da się odpalić auta. Tak więc to moż-, może się komuś przydać. Od razu fakturki pokazuję, bo serio, serwis samemu zrobić to nie jest duży koszt. To jest sto siedemdziesiąt za olej i sto trzydzieści za wsz-, cały komplet filtrów razem z korkiem, e, spustowym. Za trzy stówki robimy sobie serwis samochodu. Mm, I fajnie, bo to jest silnik, tam jest jeden osiem T D C I, jeden osiem, a wchodzi pięć przecinek siedem litra oleju. E, fajny zapas. A pokażę Wam, co dalej mam. E, tutaj pod maską teraz, tym razem. Mam nadzieję, że będzie dobra jakość, e, bo nie wziąłem mikrofonu. Jestem beznadziejny. Ok, to pokażę Wam, co jest pod maską.
A pod maską jest to, czego nie dał producent, a ja sobie zrobiłem sam. Wreszcie zamontowałem siłownik e, maski. Dlaczego pokazałem tam w środku drugi? Bo w zestawie, to jest zestaw od Skody Kamiq, przychodzą dwa, drugi powinien być po drugiej stronie. No ale powiedzcie mi, po co w zasadzie? Jak chcecie, zostawcie jakiś feedback, zostawcie informację, pokażę Wam, jak to zamontować, chociaż nie jest to nic, nic skomplikowanego. A może trochę, trochę tutaj moja inwencja, bo mam też film od, od pana Ryśka z Krakowa. Pozdrawiam serdecznie. On sobie montował taki zestaw, który miał być niby do Arony. Finalnie przyszedł taki zestaw chyba od Seata, jakiegoś Ibizy. No i u niego, jak pokazywał mi, różnica w otwarciu maski jest trochę, trochę na niekorzyść tamtego zestawu, bo maska po prostu jest niżej. E, tutaj się otwiera ona dokładnie na wysokość patyka, którego patyka? Kurde, no nie ma, no bo go zdemontowałem, po co mam mieć patyk i, i siłownik. Ta osłona mi cały czas odpada tutaj, też coś muszę pomyśleć, chyba jest źle podcięta, bo to jest moja inwencja. Tak więc y, siłownik super sprawa. Y, dajcie znać, czy chcecie film, y, bo to nie jest nic trudnego, ale, ale jak chcecie, to chętnie zrobię. Fajna sprawa. No, reszta się zamyka. Y, jedyna rzecz, co musiałem zrobić, to y, tu są takie kołki gumowe. Trzeba było go wykręcić o połowę, ponieważ gdzieś tam kolizję miał. Kolizję miał siłownik z, z klapą bagażnika od środka. Dlatego wykręciłem delikatnie te kołeczki i już jest wszystko ok. Dobra, przechodzimy do gwoździa programu i do mojego pytania. Ale zanim jeszcze Was zapytam, to pragnę podziękować komentującym ostatni film. Daliście mi bardzo dobry pomysł i przypomnieliście mi jedną rzecz. Podgrzewane dysze spryskiwaczy. Ja miałem gdzieś taki mm, gdzieś wrażenie, że kupując auto on ma podgrzewane dysze spryskiwaczy. Gdzieś to widziałem, zabijcie mnie, ale nie wiem gdzie. Ale niestety Arona nigdy nie miała podgrzewanych dyszy. Można sobie takie zamontować z Leona czwórki, z Formentora. Mam je w koszyku dodane, tylko że tak jak ktoś napisał, no przydałaby się wiązka. Dobrze, że tam mam już poprowadzone, więc sobie będę, będę sobie ją prowadził i te dysze, chyba jedna nowe, kosztują dwieście złotych sztuka. Jest to do zrobienia. O, a oczywiście jeszcze jedną rzecz w planach mam i z nią się cały czas borykam. Spryskiwacz tylnej kamery. Z racji tego, że w Skodzie Kamiq na przykład jest spryskiwacz. W, zależ- w zależności od wersji oczywiście, ale jest on. Tutaj nawet jest taki jakby mały dzyndzelek. I wtedy dodatkowo zamontować jeszcze kamerę w wersji high. Ona działa wtedy niezależnie, czyli można ją włączyć nawet podczas jazdy.
Dodatkowy bajer. No i przy okazji pokazać, jak to można zrobić, bo dużo osób na forum pyta się właśnie o montaż tej kamery z AliExpress. Ja bym brał pewnie może używkę z jakiegoś Kodiaka, oryginał, a wiązkę brał sobie z AliExpress, ale to już w przyszłości. Jak widzicie, setup jeszcze lato, ale to o tym wkrótce. No i tutaj przenosimy się i mam do Was pytanie właśnie, tu jest ten konkurs i zadaję pytanie. Zakupiłem komplet osiemnastek oryginalnych F R, taki dokładnie jak jest właśnie na grafikach w środku w aucie. I taki samochód sobie robię. Zresztą głównie w ofercie sprzedaży w katalogach były te felgi. To są akcesoryjne osiemnastki. Pod spodem są dwie kolejne. Udało się zakupić osiemnastki w idealnym stanie. Nie ma absolutnie żadnych rys na nich. Dodatkowo wyposażyłem się jeszcze w zestaw czujników ciśnienia, żeby mieć dwa komplety. Bo jak wiecie, mam tamten zestaw z oponami letnimi, a tutaj zestaw siedemnastek sprzedałem razem z felgami tymi oryginalnymi, z którymi kupiłem auto. No i teraz do Was pytanie, widzowie. Napiszcie w komentarzu, co byście kupili. Komplet zimówek, czy może wielosezon na takie warunki, jak teraz, teraz mamy tutaj w Polsce. Ja mieszkam na Śląsku. Do gór, co prawda, mam jakieś siedemdziesiąt kilometrów. Czasami jeździmy, ale częściej jeżdżę tutaj w warunkach takich deszczowych, mokrych. Co byście zrobili na moim miejscu? Zakupilibyście wielosezonowe? Czy kupilibyście drugi komplet zimowy, zimówek? Z-, zwrócę uwagę, jaka jest moja argumentacja i dlaczego uważam, że, że chyba pójdę w wielosezon. Z racji tego, że mają większe okienko czasowe i można na nich jeździć tak naprawdę od września hmm, do czerwca, z dobrymi wynikami właśnie, jeżeli chodzi o błoto pośniegowe, o deszcz i tak dalej, i tak dalej. A na lato zakładać tamte osiemnastki i tamte opony. Dodam też ze względu na to, że gdybym kupował teraz opony, kupiłbym nowe, one by były dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a tamte opony, które mam, są dwa tysiące dwudziesty drugi rok, więc już mają trzy lata. Ich okres używalności jeszcze, jeszcze myślę, że około, około roku i dwóch i trzeba będzie się zastanawiać nad ich, nad ich zmianą. I wtedy na takim komplecie wielosezonów można by pojeździć. I jest też taka sprawa, że okienko mm, i zakres cenowy wielosezonów wychodzi, że akurat w tym rozmiarze tu jest dwieście piętnaście, czterdzieści pięć na osiemnaście. On jest taki, że rozrzut cenowy jest od dwustu pięćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu złotych za chińskie opony. I to nieważne, czy to jest, czy to jest wielosezon, Czy to jest zima, czy to jest lato. Poprzez pięćset złotych około, mm, za sztukę mówię oczywiście, pięćset złotych budżet, bądź też średnia półka. No i tak w zasadzie od sześciuset do ośmiuset złotych za Micheliny, Michelin Climate, Cross Climate trzy do ośmiuset złotych to jest za opony premium. Naprawdę już takie, hmm, nie, w niektórych testach wychodzą nawet lepiej niż, niż zimówki, a jak również wychodzą lepiej niż letnie. Tak więc dajcie znać, co byście, w co byście poszli. Komplet felg już czeka. Mm, zaworki czekają. One mają tutaj swoje numery. Ja już to rozgryzłem wcześniej. Tutaj są numery. Będę je przyporządkowywał i w O B D jeden będę kodował w odpowiednich numerach. E, jeszcze nie doszedłem, nie dorobiłem się tego, żeby, żeby mieć własną wulkanizację, więc jeszcze dodatkowy koszt dojdzie na, na wyważenie kół. A jest początek października, myślę, że to jest najwyższy czas, żeby, żeby to zrobić, żeby później nie stać w kolejkach. A, by the way, tu jest komplet piętnastek. Oryginalne felgi volkswagenowskie z oponami zimowymi, one są do sprzedaży, gdyby ktoś chciał, sto osiemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, piętnaście. Bo tak jak gdzieś tam na którymś filmie, do żony na oryginalne felgi z Ibizy, który, z którymi auto kupiliśmy, wchodzi wielosezon, ale tam ze względu na to, że auto robi rocznie cztery tysiące kilometrów, no i mamy drugie auto, zawsze można na gorsze warunki wsiąść, yy, wsiąść do tego, do tej Arony, a ta Ibiza i tak częściej stoi, dlatego kupujemy jeden komplet, a tutaj jest komplet do sprzedaży tysiąc polskich złotych. Felgi, opony. Opony z fajnym bieżnikiem jeszcze, ale no niestety ro-, y, lata mają. Nawet wstyd się przyznać, jaki rocznik jest. Aha, no i trzeba uzupełnić, trzeba przygotować się już do, do zimy, czyli pełny serwis, wyposażenie, skrobaczka, jakaś ścierka na szybę oraz, oraz płyn zimowy trzeba uzupełnić. Kończę, nie przedłużam. To tak z ostatnich rzeczy na październik i trzymajcie się, oglądajcie filmy, zostawiajcie komentarze, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam serdecznie, cześć.